Siema wszystkim w kolejnej zabawie z Need for Speedem. Tym razem hmm, hmm, nie pamiętam już, bo tak dawno siedziałem. A tym razem sobie pojeździmy jako policja. No. I... U. Co by tu sobie wziąć? trzysta... Dobra. Dodge Viper jest najładniejszy z tych wszystkich. Jakoś nigdy nie lubię Lamborghini. No. Nagle dowiedziałem się, że muszę uratować kotka siedzącego na drzewie.
This situation is high priority. All units respond A S A P.
Mm. A S A P. No, szybciej. Turururu. A, idź. Dobra, to było straszne. Znaczy strasznie <laughs> słabe. Brum, bum, bum, bum. Cztery minuty jazdy, spoko. No, no to jak na razie idzie w miarę dobrze. Trochę się cały czas boję, że w coś przywalę. Znaczy w kogoś. Ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie.
Bo trochę tych aut tu się wala na drodze. No. To już jest nudne. Niech się coś wydarzy. A przy-, na przykład to. <laughs> Ja nie mogę, co za badziew. Tego akurat już nie chciałem. No coś. Eee, turytym. Mm. Demet. Trochę długa ta trasa tutaj. Co jeszcze? No nie. Udało się? Uje, udało się. Ale fajnie. cztery zero cztery, czyli dziesięć sekund, to nawet ładnie. Czyli nie było tak źle, jak myślałem. S C P D, biuletyn. Otrzymałeś awans. Oh yeah. Dostaliśmy awans. Tyle lat na to czekałem. Strażnik dwa. Na samym górze będzie strażnik Teksasu. Albo Chuck Norris. Jesteś prawie jak Chuck Norris. osiem C... Nie wiem, co to. No, ładny. Nie powiem. Hmm. No, ładuj się. Od razu <laughs> informacja dla wszystkich. No, jadę znowu tym samym.
E, jeśli ktokolwiek by się zastanawiał nad tą grą i tak dalej, to nie wiem, może multi jest fajne, ale single jest bardzo taki... taki sam. <laughs> Ciągle się dzieje to samo. Nie jest to zbytnio zróżnicowane. Jak na chwilę obecną, no nie jestem zachwycony tą grą aż tak. Myślałem, że będzie lepsze. Tyle niej trąbili, a tu nic. No cóż, tak to bywa. Może następna część Need for Speeda będzie lepsza.
All units respond. This is an emergency situation.
Jak na razie cały czas twierdzam wraz z moim byłym współlokatorem, iż najlepszym Need for Speedem jest właśnie Need for Speed Most Wanted, który no, według nas był najlepszy. No bez jaj, taka kolizja. Hmm. Aha, dwie pięćdziesiąt, a to nie będzie za długie. O, teraz jest czas na zrobienie best driftu ever i się oczywiście nie uda. Dobra, prawie się udało. Myślałem, że przez całe przejadę, ale było za wolno. No i tak ładnie było. Zwłaszcza, że tamte auta mi przeszkodziły. O, i następna próba. No, ta już była żałosna. Ja nie mogę, no. Dobra, to jest... To było bardzo żalowe. <laughs> Przyznaję się bez bicia. Ech, no cóż.
No i nie ma szans, żebym tam dojechał chyba na czas. Zwłaszcza teraz. Najgorsze jest to, że dojechałbym, gdyby nie to, że uderzyłem jeszcze raz. Ja pierdzielę. <laughs> No. Super. Hmm. Podgląd. Co to był podgląd? Okej. Jak dla mnie może być. Jak najszybciej odpowiedz na wezwanie dystrybutora. <laughs> Dyspozytora. No dobra. Ale od, odpowiedzieć na wezwanie to tak naprawdę powiedzieć siema Stefan, jadę do ciebie. Odpowiedziałem. Brum, bum, bum, bum.
All units respond. This is an emergency situation.
O kurde. <laughs> No, to policja. Chciałem zaparkować auto, wiecie chłopaki. Nie dostałem za to kary? Trochę dziwne, ale okej. Nie no. Nagle to auto zrobiło się brzydkie. osiem kilometrów jeszcze. Kolizja. Wcześniej to była <laughs> rozpierducha. W takim razie i za to nie doliczają punktu.
No. Czemu po prostu nie mogę zjechać? Nie po drodze, tylko tak. W Carmageddon... Aj! W Carmageddonie by się tak dało i zapewne bym przeżył. Hmm. Już myślałem, że w niego uderzę. Słabo. Swedish słup. Ciekawe, co to jest słup. Słup. Aha, szwedzki słup. No w porządku. <laughs> Hmm, Bentley. Ale po co ja mam Bentleyem jeździć? Kurde, to jest auto dla dziadków, a nie Bentley. Dobra, następne jest tutaj. Że wreszcie jakieś, nie wiem, przyjęcie, czy jakieś tam inne. Dobra, niech będzie. Lamborghini. Lamborghini. O, to wreszcie jest.